Cześć kochani, dziś mijają dokładnie dwa miesiące po tym, jak keratynowo prostowałam moje włosy. Jeżeli jesteście zainteresowani moją opinią, jak to wyglądało, zapraszam do oglądania. Teraz muszę Wam powiedzieć z ręką na sercu, że przez dwa miesiące ani razu nie prostowałam moich włosów. Jestem z tego powodu bardzo dumna, ponieważ właśnie taki był cel tego zabiegu, żeby w ogóle tej prostownicy nie używać. W tej chwili mam włosy świeżo umyte i wysuszone suszarką. Już po kilku pierwszych dniach zauważyłam, że najlepiej suszyć włosy po tym zabiegu suszarką, nie pozwalać im wyschnąć naturalnie, ponieważ one wtedy w moim przypadku nie do końca się tak układały, gdzieś tam coś się krzywo wysuszyło i odgięło i to źle wyglądało. Dlatego najlepiej, jeżeli suszyło się suszarką. Ja używałam w tym celu zimnego nawiewu, żeby tych włosów nie niszczyć. Muszę Wam powiedzieć w ogóle, że jestem strasznie dumna z tego, że jejku, od dwóch miesięcy nie prostowałam moich włosów. Prostuję włosy od kilku dobrych lat. Niszczę je cały czas tą prostownicą i teraz jestem naprawdę dumna, że ja ich nie musiałam prostować. Przede wszystkim największym plusem jest to, że one są wygładzone. Przed tym zabiegiem, kiedy umyłam i wysuszyłam sobie gdzieś tam na grzebieniu, starając się je w miarę wyprostować, to one i tak zawsze były jakieś takie puszyste i w tym celu używałam właśnie prostownicy. Teraz tego w ogóle nie muszę robić. Pierwsze takie odczucia po wykonaniu tego zabiegu to było to, że te włosy podczas mycia ulatniała się z nich ta keratyna i również podczas suszenia było czuć ten straszny zapach. Jeżeli nie widzieliście mojego filmu z tym zabiegiem, to odsyłam Was gdzieś tutaj, będzie film, będzie również w opisie. Także zobaczcie sobie, jak to wyglądało. Ten zapach, o którym już wspominałam, przez pierwszy miesiąc nie jest to przyjemny zapach. Później już w drugim miesiącu tego nie czułam. Producent obiecał, że te włosy będą proste przez dwa miesiące. Ja Wam muszę powiedzieć, że gdzieś tutaj już zaczynają się pojawiać takie fale. Falują się te włosy, więc może one przez cały czas nie były idealnie proste. Już mogę powiedzieć, że po miesiącu gdzieś tam widziałam, że coś się z tyłu odgina, ale to nie jest aż tak ważne. Dla mnie najważniejsze jest to, że ja tej prostownicy przez dwa miesiące nie używałam. I powiem Wam, na pewno już nie wrócę do codziennego prostowania włosów. Dlaczego? Ponieważ jeżeli mam do wyboru cztery razy w roku prostować keratynowo włosy, a trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku prostować włosy standardowo prostownicą, to zdecydowanie wybieram tą opcję, ponieważ trzy cztery razy w roku te włosy będą potraktowane tą bardzo gorącą temperaturą. Teraz nie jestem w stanie Wam udowodnić, że te włosy już zaczynają być w coraz to lepszej kondycji, bo dwa miesiące to może trochę krótki czas, Ale gdzieś powiedzmy za pół roku te włosy na pewno e, odwdzięczą się tym, że te końcówki nie będą się szybko przesuszać, nie będą się rozdwajać aż tak. To, że nie używam tej prostownicy, jest bardzo pomocne w moim przypadku, kiedy ja te włosy zapuszczam. Bardzo się cieszę, że nie marnuję czasu rano na prostowanie tych włosów, nie niszczę ich. Nie spodziewałam się tego, że dojdzie do tego, że ja po prostu moją prostownicę rzucę w kąt. Uważam, że w obecnych czasach my dziewczyny nadużywamy prostownicy, bardzo niszczymy swoje włosy, więc ja tutaj dla wszystkich dziewczyn, które chciałyby rzucić ten nałóg codziennego prostowania włosów, to ja Wam serdecznie polecam zabieg keratynowego prostowania włosów. Nie mówię tutaj o jakiejś konkretnej firmie, ja akurat z Kativy kupiłam sobie taki zestaw i, i nim wykonałam ten zabieg. Możecie iść do fryzjera, zrobić to profesjonalnie, albo po prostu samemu spróbować w domu. Polecam wziąć sobie kogoś do pomocy, jest wtedy łatwiej. W ogóle sorry za mój głos, ale jestem po przeziębieniu i moje gardło jeszcze parę dni temu e, tak się zbuntowało, że nie byłam w stanie nic powiedzieć. Ale dobra, nie o tym miałam mówić. Dobra, kochani, e, bardzo Wam polecam ten zabieg. Myślę, że to jest świetna rzecz. Mm, naprawdę warto. Ja powiem Wam, że mimo, że producent powiedział, że ten efekt utrzymuje się przez dwa miesiące, to myślę, że jeszcze efekt tych gładkich włosów będzie się trzymać, nie wiem, może miesiąc, więc najwcześniej za miesiąc zrobię kolejny zabieg. Jeszcze jedno takie cenne spostrzeżenie. Zauważyłam, nie wiem, czy też tak macie, ale moim zdaniem codzienne prostowanie włosów powoduje, że te włosy troszeczkę szybciej się przetłuszczają. W tej chwili czasami są nawet takie dni, kiedy ja przez trzy dni nie muszę myć włosów. Zawsze myłam codziennie. Odkąd stosuję szampon z Jantara, to zauważyłam, że mogę myć włosy co drugi dzień. E, tutaj też odsyłam Was do filmiku z Jantara. To, że ja tych włosów nie muszę myć codziennie, a co dwa, czasami co trzy dni, e, to właśnie ten zabieg keratynowego prostowania włosów wsparł moje włosy w tym, że one się nie przetłuszczają. Więc no, moim zdaniem same pozytywy. Nie trzeba prostować włosów, bo są wygładzone, nie trzeba ich aż tak często myć, nie, nie niszczą się w ogóle te włosy. Dobra, kochani, jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapki w górę i zachęcam do subskrybowania mojego kanału osoby, które są tutaj nowe i które nie chciałyby, żeby ominął ich żaden kolejny film. Do zobaczenia, cześć!
Honey, give it one more chance. Worrying, honey, give it one more chance.